A ty wstydzisz się swojego ciała tak bardzo, że unikasz luster, zdjęć, wizyty u lekarza, dietetyka czy trenera? Nie jesteś sama. Znam kobiety, które zasłaniają brzuch nawet przed swoim partnerem, które nie chodzą dosłownie do lekarza, bo wstydzą się rozebrać, które siedzą w szatni dziesięć minut dłużej, żeby nikt nie zobaczył, jak wyglądają. A potem wmawiają sobie, że są leniwe, brzydkie albo nienormalne. Tylko prawda jest inna. Jesteś prawdopodobnie przemęczona, zniechęcona i ciągle wielokrotnie oceniana. I właśnie dlatego tak trudno jest zacząć i właśnie dlatego tak trudno jest coś zmienić. Dlatego ze swojej strony ja tylko ci powiem, że możesz coś zrobić, tylko trzeba po prostu zacząć od czegoś małego. I to jest wystarczające, żeby ruszyć po prostu z miejsca. Zacznij sobie dosłownie od tych trzech rzeczy, które teraz ci wymienię. Pierwsza to przygotuj sobie jeden zdrowszy posiłek, który będzie sycący i odżywczy. Drugi, wyjdź po prostu sobie na krótki spacer. Nie po to nawet, żeby spalać tkankę tłuszczową, tylko po to, żeby złapać oddech. I po trzecie, powiedz dziś do siebie coś normalnego, dobrego, nawet jeśli będzie to tylko spróbuję. I pamiętaj, zaufaj mi, nie musisz się nienawidzić, żeby się zmienić. Możesz zacząć po prostu z czułością, krok po kroku. Naprawdę wrócić do siebie. Jeśli potrzebujesz więcej wsparcia, to po prostu napisz do mnie i ci bardzo chętnie pomogę.